Od powinności ku przyszłości. Centrum Dokumentacji Deportacji Górnoślązaków do Z S R R w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku to idea, której realizacja pozwoli ostatecznie zamknąć niemal siedemdziesięcioletni okres milczenia na temat tragedii Górnoślązaków. Dla wielu tysięcy mieszkańców Górnego Śląska styczeń i luty tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku był kolejnym okresem prześladowań, rozbojów, gwałtów, rozstrzeliwań, deportacji i rozłąki z rodziną. Oprócz prezentacji wystawy Katowickiego Instytutu Pamięci Narodowej poświęconej deportacjom, centrum w założeniach ma na celu zbieranie i archiwizowanie materiałów możliwych jeszcze do pozyskania, upowszechnianie wiedzy na temat losów Górnoślązaków, edukowanie młodzieży, prezentowanie nielicznych pamiątek i dokumentów, świadectw tamtych dni. Przy użyciu efektów specjalnych i interaktywnych działań oddać klimat i poruszyć emocje zwiedzających. Zwiedzanie ekspozycji to dwudziesto-trzydziestominutowa trasa muzealna podzielona na przestrzenie z elementami interaktywnych działań pobudzających wyobraźnię i emocje zwiedzających. Początek zwiedzania to przestrzeń dawnej poczekalni. Zwiedzający wchodząc do niej widzą symboliczne logo centrum, zaznajamiają się z historycznymi grafikami przedstawiającymi dworzec oraz jedynymi w swoim rodzaju tablicami rozkładu jazdy. Widnieją na nich tylko odjazdy wypełnione nazwami miejsc deportacji. Tablica przyjazdów jest pusta. Po minięciu szatni goście kierowani są do zamkniętej, zacienionej przestrzeni o intrygującej aranżacji. Część ścian i podłóg wykończona jest drewnianymi deskami łudząco przypominającymi wagony towarowe. Akcenty są jednak rozproszone. Koncepcja całości intryguje widza, lecz nie jest dla niego czytelna. Po uprzedzeniu przez przewodnika następuje całkowita ciemność i uruchamia się krótka prezentacja filmowa, którą widzowie oglądają na stropie. Poznają w ten sposób burzliwe i trudne dzieje Górnego Śląska. Narastają odgłosy działań wojennych, komendy żołnierzy niemieckich i rosyjskich oddają nastrój wkraczania na Górny Śląsk Armii Czerwonej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Odgłosy zastraszanych, ukrywających się w piwnicach ludzi, komunikaty o konieczności stawiania się do pracy oraz urywki rozmów o wywózkach oddadzą klimat czasu aresztowań, rozstrzeliwań i gwałtów. Skąpe światło oraz kakofonia dźwięków i obrazów ma za zadanie wzbudzić w widzach niepokój, wprowadzić w nastrój przedstawianych wydarzeń. Powoli i stopniowo zapatrzeni w sufit odbiorcy zaczynają dostrzegać inne niepokojące, wręcz zaskakujące zmiany w przestrzeni. Oto ożywa jedna z drewnianych ścian. Przesuwając się wolno, spycha zwiedzających w ściśle określone niewielkie miejsce.
Zmusza wszystkich do przebywania w ciasnej, nieprzyjaznej przestrzeni. W tym samym czasie projekcja przenosi się również na odsłonięte podczas spektaklu ściany. Dźwięki przechodzą w najpierw słaby, później coraz bardziej rozpoznawalny stukot kół taboru kolejowego. Przebiegające i pulsujące oświetlenie symuluje jazdę taboru kolejowego. Widzowie zmuszeni są do obserwowania otoczenia przez szpary w ścianach, próbują różnych dróg wyjścia. Orientują się w końcu, że są zamknięci w krowioku. Sensu nabiera również nędzna, opalana drewnem koza. Doświadczają namiastki tego, co przeżywali deportowani. Wrażenie potęguje wyraźnie poruszająca się podłoga oraz wdzierające się do wnętrza snopy świateł. Po rozsunięciu się drzwi i uwolnieniu z krowioka, zaintrygowani i zaskoczeni widzowie wchodzą do następnej strefy. Panujący półmrok powoli się rozświetla, ukazując zebranym salę ekspozycyjną. Z boku mijają dymiącą i poruszającą się lokomotywę. Pociąg widmo podąża wciąż na wschód. Ukraina, Kazachstan, Kamczatka. Przemierza bezkresne tory, których charakterystyczne, przesunięte ułożenie w dwóch gablotach nawiązuje do jakże symbolicznego logotypu nowo powstającego centrum. W drugiej z gablot, specjalnie w tym celu przeszklonej, znajdują się nieliczne eksponaty i pamiątki świadczące o losie konkretnych ludzi i ich rodzin. Zwiedzający zagłębiają się w coraz dalsze rejony pełne zdjęć, plansz i dokumentów przedrukowanych na długich, rytmicznie rozmieszczonych białych wstęgach. Wznoszą się one aż po kalenice dawnego dworca, niknąc w coraz słabiej oświetlonej metafizycznej przestrzeni. Powtarzane rytmicznie po obydwu stronach sali białe wstęgi unoszą ku górze świadectwa ogromu cierpień, dramatycznie przez los doświadczonych ludzi. Powstaje coś na kształt wirtualnej nawy, która prowadzi zwiedzających do pomieszczenia na samym końcu wystawy. Miejsca refleksji i zadumy. Wydzielenie przestrzeni z odpowiednim oświetleniem, utrzymanej w poważnym klimacie, z delikatnym, elegijnym tłem muzycznym, skłania zwiedzających do refleksji nad losem deportowanych.
Ekspozycja urny z ziemią z okolic Doniecka, gdzie pracowało najwięcej z wywiezionych Ślązaków. Obejrzeć tu można również wstrząsające relacje tych mieszkańców Śląska, którzy zdecydowali się powierzyć nam tak długo przechowywane w pamięci wspomnienia. Droga powrotna wśród wstęg filarów doprowadza nas do ostatniej strefy akcentowanej czerwonym kolorem, strefy pamięci. Na pionowej, wysokiej ścianie drobnym drukiem wydrukowano listę deportowanych. Pnie się wysoko i jest nie do przeczytania w całości. Przytłacza ilością nazwisk. Uzmysławia czytającym liczbę pokrzywdzonych. dziewięćdziesiąt tysięcy ofiar można próbować pokazać jedynie symbolicznie. Na płaszczyźnie poziomej nazwy wszystkich miejscowości, w których miały miejsce deportacje. W tej przestrzeni zwiedzający zapoznają się również z materiałami historyków, dotychczas zgromadzonymi i opracowanymi. Znajdują się tutaj stanowiska informatyczne, infokioski z ekranami dotykowymi, które pozwolą sprawdzić, czy w bazie centrum znajduje się członek rodziny, sąsiad lub znajomy. Miejsce to będzie dostosowane również do potrzeb ludzi starszych, mających problem z obsłużeniem komputera. Przycisk przyzywowy Pomoc zawiadomi pracownika centrum, który wysłucha i zarchiwizuje bezpośrednie relacje.